Major Henryk Dobrzański Hubal uważany jest za ostatniego żołnierza września i pierwszego partyzanta drugiej wojny światowej. Urodził się dwudziestego drugiego czerwca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku w Jaśle w patriotycznej rodzinie, której tradycję następnie kontynuował. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku wstąpił do drużyn strzeleckich, a następnie w okresie pierwszej wojny światowej brał udział w walkach Legionów Józefa Piłsudskiego, po czym kontynuował walkę w obronie granic, między innymi w obronie Lwowa, a także w wojnie polsko-bolszewickiej, otrzymując Order Virtuti Militari. W okresie dwudziestolecia międzywojennego Dobrzański awansował w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku do stopnia majora i kwaterował czy służył w różnych garnizonach. Jednak największe jego osiągnięcia to przede wszystkim hippika, udział w wielu konkursach i zawodach, na, za które był nagradzany i reprezentował państwo polskie. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Dobrzański bierze udział w polskiej wojnie obronnej. dwudziestego trzeciego września znalazł się w Mogielnicy wraz ze sto dziesiątym Rezerwowym Pułkiem Ułanów. Tam jego macierzysta jednostka zostaje rozwiązana, on sam staje na czele pozostałych wojsk i postanawia kontynuować walkę, udając się na pomoc walczącej Warszawie. Ten zamiar jednak się nie udaje, do Warszawy nie dociera i kieruje się na południe w kierunku Gór Świętokrzyskich. Tam w dniach piątego szóstego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku podejmuje decyzję o pozostaniu w kraju i kontynuowaniu na miejscu walki z Niemcami. Tworzy jednocześnie oddział partyzancki, nawiązuje, e, kontakty z miejscową konspiracją. Na skutek zmian i zmian decyzji Z W Z Hubala zmuszono do rozwiązania tego oddziału. Część żołnierzy przy nim pozostaje i walczą następnie między innymi w bitwie pod Huciskiem, w bitwie pod, e, Szałasami. Sam Hubal ginie ścigany przez oddziały policji niemieckiej trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku pod Anielinem.
Nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę.
Niech stąpi duch mój.